Witajcie. W dzisiejszym odcinku o terenach zielonych na terenie Warszawy. Zapraszam do oglądania. Warszawa jest nazywana jedną z najbardziej zielonych stolic świata, a więc wymieńmy sobie, jakie to konkretnie tereny zielone znajdziemy w naszej stolicy. Pierwszym tego typu miejscem jest bez wątpienia Las Bielański. Jest to las na terenie dzielnicy Bielany niedaleko ulicy Marymonckiej. Znajdują się w nim głównie gruntowe trasy rowerowe, ale osoby bez jednośladu również się tam dobrze poczują. Przebiega wzdłuż niego ulica Marymoncka oraz trasa tramwajowa, przez co łatwo jest do niego się dostać z bardziej cywilizowanej przestrzeni miejskiej. Kolejnym zielonym terenem Warszawy jest Lasek na Kole. Jest on w dzielnicy Wola pomiędzy linią kolejową Dużą Obwodową i Aleją Prymasa, a także graniczy on bezpośrednio z Parkiem Księcia Janusza. Lasek na Kole posiada miejsca wydzielone do ognisk, a także liczne szlaki piesze i rowerowe. Aby do niego dojechać, można zaparkować na jednym z osiedli domków obok Parku Księcia Janusza oraz można wysiąść z autobusu lub tramwaju na przystanku Koło albo Lasek na Kole. Innym ciekawym lasem w Warszawie jest Las Kabacki, w dzielnicy Ursynów i tworzy oddzielny obszar M S I. Rezerwat jest naprawdę duży i nie zawiera żadnych ulic ani osiedli. Jest to ciekawe miejsce w środku miasta do rodzinnego wypoczynku. Przedostatnim na dzisiejszej liście jest Las Bemowski, który znajduje się na Bemowie i częściowo jest na terenie gminy Stare Babice. Jest to dziki las i zawiera nieliczne ścieżki gruntowe. Można tam dojechać autobusem lub tramwajem na pętlę Stare Bemowo z kilkuminutowym spacerem, na pętlę Boernerowo lub Fort Radiowo. Kolejne i ostatnie miejsce to lasy w dzielnicy Rembertów, Wawer i Wesoła. Nie jest to żaden las oznaczony, a po prostu tereny niezamieszkałe w tych dzielnicach. To na tyle. Dzięki za uwagę.